Cześć, z tej strony Link Polak i witam już Was po egzaminach. Czyli koniec przerwy, ło. Jeżeli kogoś to interesuje, to napisałem dobrze i w sumie no cieszę się z tego powodu i ta przerwa nie poszła na marne. W każdym razie teraz chcę dla Was rzucać materiały tak co 2-3 dni, więc oczekujcie ich. A dzisiaj chciałem dla Was zrecenzować Nintendo Labo VR Kit. I z góry mówię, że recenzja jest oparta o ten tańszy zestaw za 150 zł z blasterem i z samymi goglami. Nintendo Labo jest to bardzo kreatywny pomysł ze strony Nintendo. Otrzymujemy w wielkich pudełkach karton wraz z kartridżem, a na kartridżu znajdziemy instrukcję, z pomocą której mamy właśnie zbudować różne konstrukcje z tego kartonu. Przed VR Kit był jeszcze wydany Variety Kit, Robot Kit i Vehicle Kit. Jest to już czwarty zestaw Toy-Conów, nie wiadomo czy ostatni, w każdym razie chyba najlepszy z całej grupki. VR Kit można kupić w dwóch wersjach. W wersji za 150 zł zawierającej blaster i same gogle VR, czyli wersja, którą ja kupiłem. Jest również druga wersja, która zawiera wcześniej wspomniane gogle. One zawierają jeszcze gogle ptaszka, słonia, thinking, aparat i taki pedał dziwny, który niby wiatr robi. Ja kupiłem, szczerze mówiąc, tańszy zestaw, dlatego gdyż nie byłem jakoś bardzo zainteresowany tym Labo VR, ale po tym jak dowiedziałem się, że Zelda i Mario będą w tym grywalne, postanowiłem, że jednak kupię to. W każdym razie całą naszą przygodę zaczynamy od zbudowania właśnie tych kartonowych konstrukcji i zbudowanie właśnie w tym tańszym zestawie tych konstrukcji myślę, że zajmie Wam około 4 godzin. Gogle VR zrobiłem w okolicach 1 godziny, zaś blaster zajął mi około 2,5 godziny. Jednak nie ma co kłamać, składanie tych konstrukcji jest właśnie najbardziej sprawiającą frajdą części Nintendo Labo. Składając ten karton miałem wrażenie, jakbym budował z Lego. Wszystko jest bardzo dobrze opisane, więc na pewno się nie pogubimy w naszym budowaniu. Po zbudowaniu całych konstrukcji przechodzimy do najważniejszej części, czyli do grania. I w tym tańszym zestawie mamy dostęp do takich dwóch większych gier. Jedna z nich polega na strzelaniu do kosmitów w 7 różnych poziomach, druga zaś jest to gra osobowa, w której na zmianę będziemy karmić hipopotamy. I tak zaśmiałem się z tej gry w moim poprzednim filmiku tam o VR i okazało się, że jest ona w zestawie startowym. Obydwie minigierki są jak dla mnie bardzo przyjemne, zwłaszcza ta strzelaniem kosmitów potrafi być naprawdę wciągająca. Dodatkowo otrzymujemy jeszcze dostęp do VR Plazy zawierającej ponad 60 różnych minigier. A teraz wypadałoby wspomnieć coś o samym graniu w VR i szczerze mówiąc jest ono dosyć wygodne. Oczywiście Nintendo Switch nie jest aż tak silny jak chociażby takie PlayStation VR czy Oculus Rift, jednak mimo wszystko rozdzielczość jak dla mnie jest wystarczająca.
Żadnych bólu głowy ani nudności nie zaznałem, bo w sumie może dlatego, że grałem tylko w takie krótsze sesje, nie wiem. Może jak dłużej bym grał, to by mnie bolała, ale w każdym bądź razie myślę, że wyszło to całkiem dobrze. Żyroskop wbudowany w całą konsolkę jest bardzo, ale to bardzo dobry, ponieważ głowa dobrze detektuje nasze ruchy głową. Jednakże propos minigier z powrotem, uważam, że jest tego troszeczkę za mało. Zawsze to było problemem z Nintendo Labo, że nie otrzymujemy w nim za dużo gry. I w tym tańszym zestawie zdecydowanie to widać. Nie wiem, jak w tym droższym, w każdym bądź razie w tym tańszym. Naprawdę nie potrzebujemy dużo czasu, by ukończyć wszystkie wbudowane tam gierki. Jednakże ja całe to Labo VR nie kupowałem z myślą o tym, że będę właśnie grał w te minigry wbudowane tylko właśnie dla Zeldy i dla Mario Odyssey. Jednak jeżeli chcieliście kupić Labo VR tylko dla tych minigierek, to szczerze mówiąc nie mogę powiedzieć, że się opłaca za bardzo. Wszystko to jest bardzo dobrze podszlifowane, ma ten swój nintendowy urok, wszystkie kartonowe kreacje są naprawdę fajne, nie niszczą się tak szybko. Jednak mimo wszystko wciąż mam wrażenie, że za cenę nie jest to wszystko tego warte. Nie wiem, jak z droższym zestawem, w każdym bądź razie odradzam wam kupować Labo VR, jeżeli nie macie chęci grać w Zelda i w Mario VR, gdyż no ta sama zawartość budowana na cartridge chyba wam nie wystarczy. Przynajmniej w tańszym zestawie, nie wiem, ale też trzeba przypomnieć, że ten droższy kosztuje 300 zł, więc no to już jest dużo. Aha, jeszcze wypadałoby wspomnieć o sekcji Discovery właśnie wbudowanej na cartridge, która pozwala nam zobaczyć różne funkcje Joy-Conów, gogli. Jest to naprawdę ciekawe. Mnie to jakoś nie zainteresowało, ale wiem, że są osoby, które z chęcią coś takiego by przeczytały. Wszystkie te ciekawostki są prowadzone w formie konwersacji przez trzech bohaterów właśnie wprowadzonych tam. Na samym kartridżu jest jeszcze kilka bonusików, jest tam wbudowane kilka filmików, które można oglądać w VR i szczerze mówiąc wygląda to wszystko bardzo fajnie. Jest jeszcze kilka małych kartonowych kreacji, o których nigdzie nie ma wspomnianych na pudełku, na przykład taki wiatraczek, który właśnie wam pokazuję, no o nim nigdzie nie przeczytacie. Jednak najlepszym dodatkiem mimo wszystko według mnie jest Toy-Con i VR Garage. Jest to sekcja, gdzie możemy zaprojektować nasze własne minigry na Nintendo Labo i właśnie na Nintendo Labo VR. Jednakże nie jest to takie proste, jakby mi się wydawało. Ja w tym garażu jeszcze się nie do końca połapałem, więc nie dam wam mojej pełnej opinii o nim. Ale osoby kreatywne, lubiące gry pokroju Little Big Planet czy Mario Maker, myślę, że spodoba im się to.
I to w sumie tyle, co ma do zaoferowania Nintendo Labo VR. Ciekawy pomysł, według mnie dobrze zrealizowany, jednak zawartość na kartridżu troszkę zawodzi. Jednak trzeba też mieć w głowie, że możliwe, że otrzymamy kilka gierek stricte pod VR, może jeszcze kilka gier otrzyma łatki właśnie, żeby można grać w nie w wirtualnej rzeczywistości, jak na przykład Zelda lub Mario, więc na dłuższą metę myślę, że jest to warty zakup, jednak jeżeli chcecie pograć tylko w gry z kartridża, to lepiej poczekajcie na aż będzie taniej, gdyż na przykład zestawy Robot Kit i Vehicle Kit ostatnio bardzo staniały. Więc jeżeli nie zależy Wam konkretnie na VR, tylko po prostu na jakimś zestawie Nintendo Labo, to aktualnie polecam Wam kupić jakiś zestaw typu właśnie Robot czy Vehicle Kit, gdyż zawierają one trochę więcej gry, troszkę droższą cenę, chociaż nie, też zależy w jakim sklepie, więc... Ostatnio w jednym sklepie widziałem robota i właśnie Vehicle wyprzedawany za 150 zł, więc jeżeli tak bardzo chcecie Labo, a nie zależy Wam na VR, to weźcie tamte zestawy. Jednak jeżeli tak jak ja nie mieliście jeszcze styczności z wirtualną rzeczywistością, myślę, że jest to dobry wstęp. A dobra, to na dzisiaj tyle, więc dzięki Wam bardzo za oglądanie. Oczywiście możecie ocenić film, zostawić komentarz i jeżeli lubicie oglądać moje filmy, to oczywiście możecie zasubskrybować. A ja teraz już będę leciał, więc do następnego i cześć!